To mocno się tak owija o coś, jak jest dobrze tak.
Jesteśmy w Barzkowicach, trwają 23. Barzkowickie Targi Agropomerania. Jak widzimy, frekwencja odwiedzających jest bardzo duża, dlatego że mamy piękną aurę pogodową, a naprawdę jest co oglądać i co zwiedzać. Targi Agropomerania są targami rolnymi, natomiast ta formuła rozszerzyła się także o atrakcje dla osób niezwiązanych z rolnictwem, ale główną ideą tych targów jest prezentacja firm i zdobyczy rolnictwa ostatniego roku, a także XXI wieku. Na targach mamy także pokazy zwierząt hodowlanych, między innymi pokazy bydła, pokazy trzody chlewnej, a także pokazy i ocenę koni. Koni hodowlanych, a także tych koni gorącokrwistych, ogierów i klaczy, które startują w zawodach hipicznych. Głównym elementem naszych targów jest scena, na której są ogłaszane wyniki różnych konkursów, ale przede wszystkim jest to bardzo ważna idea, prezentują się zespoły folklorystyczne naszego regionu. W zeszłym roku nasze statystyki wskazały, że odwiedziło nas około 110 tysięcy odwiedzających. Nie ukrywam, że w czwartek, a więc dzień przed targami, serce nam drżało, ponieważ aura nas nie rozpieszczała i padał naprawdę ulewny deszcz, który krzyżował plany organizatorom. Jednak okazało się, że jak widzimy, aura się wyklarowała. To jest bardzo ważne dla takich targów w plenerze i myślę, że w tym roku rekord zostanie znów pobity. Nowum na naszych targach jest sektor energii odnawialnej, gdzie nawet osoba fizyczna, każdy z nas może zaznajomić się z ideą pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych.
Znaczy, ja osobiście ją wykopałam.
Jeszcze nie wszystko widzieliśmy. Ale